Hej, siemano, z tej strony Jaszczurero, a oto kolejny poradnik, jak zrobić awatar. Po raz drugi poradnik robię, w sensie drugi, odśw- odświeżona wersja, lepsza. I teraz tak, e, jak widzicie, tutaj mam obrazek taki oto mm, do awataru. E, robiłem ten obrazek z, zresztą widzicie, tutaj jest jakieś brzydkie do malowania, nie do cięcia, ładne, e, brzydkie, no do cięcia są beznadziejne. Można to zobaczyć na prawym dolnym rogu. E, także to jest cały czas to samo, jakby ja tak mam, e, bo to sam robiłem e, z... No. I tu jest awatar, ogółem to jest awatar dla mojego kolegi robiłem. I tak on oto się prezentuje. E, on, on się tak oto prezentuje. E, myślę, że dużo osób może powiedzieć, że jest brzydki, że jest ładny, to zależy jak kto e, no uważa po prostu, tak? E, ogółem jeszcze jed o jedną rzecz będę musiał się kumpla zapytać, ale e, tak to mi się wydaje, że nawet fajny, mm, no fajnie wygląda. Choć w sumie ja też jakiś najlepszy nie jestem, lecz mój kumpel jest lepszy e, w tym, co robi. E, Jak chcecie, to zobaczcie sobie, wbijajcie na kanał Arsen. On tam robi e, dla widzów nawet e, awatary, ale to jest tam, no, tam pięć osób wygrywa, a dużo osób komentuje, więc ciężko wygrać. E, dobra. Ogółem mm, mo, y, ten, zrobimy sobie projekt, tak? I zaczynamy od download. O, z takiego niebie- niebiesko-białego zrobiłem to, co tam przed chwilą wam pokazywałem. E, bierzemy sobie tło. E, później bierzemy sobie, dodajemy obrazek, kółeczko. E, to wszystko było pobierane z internetu, sam niczego nie robiłem. Oprócz tego, e, co było niebiesko-białe, to zrobiłem na przeźroczysto-białe. Ym, dobra, kółko na tym miejscu sobie postawię, bo tutaj jest najładniejszy widok, mi się wydaje. E, teraz e, dodajemy obraz. E, halo. E, tutaj zaraz powinno e, być e, z Adobe. To jest to. Powiększyć to trzeba. Znaczy teraz zasłania cały ekran, tak? Ale zaraz zobaczycie, co teraz będę musiał zrobić. Um, dobra, mniej więcej na tym miejscu tu. Zaraz zrobimy magię.
I już takie nie będzie. Tylko teraz to muszę przesunąć. Teraz wchodzimy w, nie F, w F X-a, no. I to było to? Nie, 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 to nie to. Kurde. Wchodzimy w prawym dolnym rogu, mamy taką nakładkę jakby Opacity i sobie robimy jak chcemy mocno mieć widoczne to. E, no ja w tym przypadku sobie wezmę, nie wiem, tamtym razem miałem osiemdziesiątkę i wtedy widać mniej więcej coś, ale wezmę w tym przypadku siedemdziesiąt pięć, będzie lepszym pomysłem. siedem, pięć i gotowe. Będzie trochę lepiej widać, albo czekajcie, nawet wezmę siedem dwa, jest ok. Teraz, co zrobić, bo wystaje, tak? To bierzemy w tym przypadku, klikamy na tą jakby obramówkę po, na lewym górnej stronie, bierzemy później gumkę, bierzemy sobie wielkość tej gumki, pięćdziesiąt dziewięć powinna być ok. I teraz zmazujemy. Chwilkę to musi potrwać mimo wszystko, bo to wszystko jest, no, trochę roboty przy tym jest, tak. Ja mojemu kumplowi już zrobiłem, wysłałem mu ten awatar. Myślę, że mu się spodoba, bo on sam sobie chciał zrobić, ale coś mu tak trochę słabo szło. Dobra, e, powiększymy. Tutaj ciężko trzeba przesuwać, bo trzeba obu, oboma palcami przesuwać. Jest to trochę uciążliwe. Oczywiście jakiś profesjonalny też nie jestem w tym, mówię. E, i mogą być jakieś niedociągnięcia z mojej strony, choć w sumie e, już raczej takie, e, aż taki sobie już też nie jestem, żeby nie mieć jakieś mieć niedociągnięcia. E, mój kumpel, jak widzieliście tam na awatarze, nazywa się XWalkerX, do niego też możecie wbić. Robi sobie z Fortnite'a live'y co jakiś czas, e, e, ale czasem mu je wywala i później nie może ich znowu włączyć. Nie wiadomo z jakiego powodu. Ale czasem ze mną tam grał, dopóki mi się laptop nie zepsuł, zresztą z jakiś dwudziesty raz. Ym, więc no. Przepraszam za tego Facebooka, ale nie... No, nim nie mogłem zrobić. Dobra. Znaczy nie zrobiłem. E, teraz bierzemy sobie obraz e, no, naszego tła. Teraz. Bierzemy sobie, powiększamy. No, takie sto dwadzieścia sześć raczej starczy. E, Znaczy to tylko na chwilę te sto dwadzieścia sześć biorę. Tak, żeby tutaj tą część zamazać, bo tutaj... No tutaj jest dużo miejsca, nie, nie popełnicie raczej żadnego błędu. Okej. Musi się teraz wczytać, bo tutaj trochę tego zmazaliśmy. Niech się wczytuje szybciej. Dobra, wczytało się. I tutaj już trzeba powoli uważać. Dobra, ja już tutaj teraz tylko te rogi zamazuję. I brush i znowu zmniejszamy sobie do takich czterdziestu dwóch. Powiększamy, albo nie, nawet do sześćdziesięciu, siedemdziesięciu można dać, ale też tak, żebyście umieli to zmazać bez żadnych e, wyjazdów za tą linię. Linia jest gruba, więc e, raczej dacie radę sobie z tym. Uwierzcie, tutaj dla was będzie większym problemem to, żeby znaleźć te rzeczy, niż żeby sam e, awatar zrobić. Choć w sumie miałem największy problem może nie zna- ze znalezieniem, co też mnie irytowało, żeby znaleźć. E, to, co niebiesko-białe znalazłem, to mnie najbardziej irytowało, bo szukałem przeźroczystego, czyli tak jak teraz mam, e, te kreski, jakby ten efekt, ale nie znalazłem, więc wziąłem ten niebiesko-biały i to było najgorsze. Ten cały niebieski kolor gumką zmazywałem i jeszcze ten środek musiałem zmazać fajnie, żeby wyglądało to jakoś. No ale dobra, dodajemy sobie teraz e, zdjęcie. Znowu z pobranych u mnie. Biorę sobie Black Knighta i tego Black Knighta wsuwam sobie tutaj na miejsce. E, oj, na miejsce. E, momencik, teraz chciałbym sobie pomniejszyć ekran i przesunąć. E, tego Black Knighta chcę mieć jakoś tak, e, sorki za Messengera. Mm, niech będzie nawet ten Black Knight tak. Black Knight nad to musi iść. E, teraz bierzemy gumkę. E, zmniejszymy do sześćdziesięciu jeden. E, I teraz zgumujemy mu tutaj tą część Black Knighta, żeby nie wystawało kontury, żeby nie wystawały za bardzo. I e, tak prezentuje się to całość. Jeżeli chcemy to mieć na środku, bo zaraz będziemy to przesuwali, to zaraz zrobimy. E, nawet teraz. Lepiej szybciej zrobić. Dobra, na początku to przesuniemy.
Na środek, czyli gdzieś mniej więcej tu. Musimy to przesunąć. Później przesuwamy dopiero tą nakładkę. Po kolei je przesuwamy sobie. Dobra. Później przesuwamy kółeczko. Kółeczko. Wystaje kontur, zaraz go tam e, z, no po prostu żeby zniknął, zrobimy te kontury. I dobra, i teraz gumka. Black Knightowi jeszcze kontur wystaje. Dobra. E, to jest po prostu źle położone. Dobra, to dlatego kontury wystają. E, dobra, teraz jest dobrze położone, lecz kontury dalej wystają. No to po prostu bierzemy to. Gumecka. I już nic nie wystaje. I w taki oto sposób macie e, awatar. I po prostu bierzecie sobie na to, no end, jakby po angielsku to powiedzieć, tekst. Wybieracie sobie czcionkę. W moim przypadku e, dla kumpla robiłem to na e, Uniper S T Medium, czyli Unip Standard Medium. E, zrobiłem to na tym. Aha, zły, zły mi się włączył, ale okej. Nie chciałem na tym. Chcę... Nie, Hobo Standard Medium. Zrobiłem to dla kumpla. E, I tutaj napisałem po prostu X-Walker X. U mnie to by było Jaszczurero. Gotowe, jest bardzo długie niby, ale zaraz można to pomniejszyć. Przesunąć. Yy. Najlepiej na tym Black Knightie to robić na czerwonym kolorze, żeby tak fajnie dopasowywało się. Mniej więcej tak. I co zrobić, bo teraz widzicie, yy, nie widać tego napisu. No to po prostu bierzecie tą nakładkę, przesuwacie nad Black Knighta, żeby prze, przez Black Knighta, bo tak to wygląda tak. A jak nad Black Knightem przesuniecie, no to macie oczywiście nad Black Knightem, czyli główny kontur to jest kółko, później jest napis Black Knight, e, później jest e, efekt, a na samym końcu jest same tło. Ja tym e, nie będę się posługiwał, lecz zapiszę sobie ten projekt. Jakbym miał e, robić jakiś na tym Jaszczurero Play, to bym miał, choć raczej nie. Ehm, ogółem na koncie Jaszczurero Play będę raczej miał z Brawl Starsa Yy, awatar, który sobie oczywiście sam zrobię, no bo jak już widzicie, w miarę doświadczony jestem. Później klikacie u, y, u, udostępnij, klikacie, albo ja dam save to gallery, żeby nie pokazywać, kogo mam w znajomych, P N G. Znaczy ja to mam zawsze w P N G, publishing, czekacie i macie to już w galerii. Także z mojej strony to by było na tyle. Trzymajcie się, no i cześć.